Taki dystans troszeczkę do, do swojej osoby może się ujawnić w tańcu. To poczucie humoru, spontaniczność, kreatywność. To jest ogromna radość z tańczenia, to jest entuzjazm taki, który widać, to są emocje, które można wyrazić. Czasami odpływam w tańcu, gdzieś tam w, w świat fantazji i pochłania mnie to w, w pełni. Natomiast na treningach no to jest ciężka praca. Chciałabym powiedzieć, że nauczył mnie wytrwałości, aczkolwiek wytrwałość to nie jest e, moja <laughs> dobra cecha. Myślę, że e, taką cechą, którą we, we mnie rozwinął, to entuzjazm, e, energiczność, spontaniczność. To, to takie moje cechy, które w jakiś sposób odzwierciedla, odzwierciedlone są w tańcu. Ponieważ były y, dziedziny, które mnie szczególnie interesowały, więc y, postanowiłam spróbować. Te zadania, które wybrałam y, z zarządzania zasobami ludzkimi, to jest kierunek, który ja studiuję. Drugie zadanie to analiza potrzeb szkoleniowych, więc w jakiś sposób pokrywają się z tym, co studiuję, więc nie były dla mnie trudne, natomiast chciałam do tego podejść troszeczkę niestandardowo, coś dodatkowego od siebie umieścić też w tych zadaniach, żeby, żeby powiedzmy były bardziej atrakcyjne. Nie był to taki standardowy staż, jak ja sobie wyobrażałam staż, tylko faktycznie te zadania były ambitne, musiałam dużo napracować się i dać siebie faktycznie tutaj więcej niż przypuszczałam. A, a te, ale z drugiej strony bardzo wiele się nauczyłam, nawet nie przypuszczałam, że tak szybko mogę podejmować się takich wyzwań i takich zadań. Najbardziej cenię sobie współpracę w zespole naszym H R-owym. Cenię sobie tutaj doświadczenie, jeżeli chodzi o, o Assessment Center. Myślę, że, że to było takie, taki obszar, w którym nie spodziewałam się, że tak szybko będę miała okazję poznać, więc tutaj jeżeli chodzi o staż, to faktycznie w tym aspekcie był ważny.
Odpowiedni wybór zadań. Myślę, że tutaj warto skupić się na tych dziedzinach, w których się osoba dobrze czuje. Ja tak wybrałam te dziedziny, które były mi najbardziej bliskie i się sprawdziło. Wiara we własne siły przede wszystkim. Trzeba spróbować, żeby się przekonać, więc próbowanie nic nie kosztuje, więc warto próbować. Jeżeli chodzi o taniec, to myślę, że faktycznie jest ono fajną odskocznią od tutaj życia zawodowego i zdecydowanie wszystkim poleciłabym taniec, a nawet planuję, zastanawiamy się nad tym, aby utworzyć sekcję taneczną dla naszej firmy, więc być może coś, coś się z tego fajnego rozwinie.